To możesz powiedzieć, śmiało, słychać jak piszesz na klawiaturze, więc śmiało możesz się odzywać.
Słychać mnie?
Tak, słychać cię, słychać cię.
O, dzień dobry, Norbert. Tak naprawdę chciałem się tu dostać tylko, żeby z tobą porozmawiać sam na sam, bo tak naprawdę kocham twoje streamy.
Aha, i piszesz takie rzeczy na czacie, wiesz, że to się bardzo niefajnie czyta.
Ale nie, nie, powiem ci. O Jezu, nie wiem, jak ci to powiedzieć, no po prostu nie lubię cię. Powiem ci to tak pokrótce, dobra? Posłuchaj mnie.
No, śmiało, śmiało.
To jest tak, że przypominasz mi takiego jednego gościa, który wygląda jak Gaben. Ty też wyglądasz jak Gaben, masz zakolczykowaną tą mordę. No nie jest, nie, no, posłuchaj, ja nie lubię po prostu takich ludzi, takich pseudo jakby metali, to mi się to kojarzy z takimi brudasami w glanach jebanych na przystanku, co kurwa piwo żłopią rano.
Mhm.
No tak to jest, no.
Widzisz, ja na przykład prowadzę bardzo porządny tryb życia, nie żłopię piwa od rana, metalem też nie jestem, glanów nie nosiłem, a nawet jeżeli ktoś nosi, to nie mam z tym problemu. I wiesz co, jak ja kogoś nie lubię albo ktoś mi się nie podoba, to wiesz, ja nie zachowuję się jak piesek, bo jak widzisz takiego pieska na ulicy, nie, to on szczeka na hydrant, on nie wie, po co ten hydrant tutaj stoi, sam nie wie, dlaczego go nie lubi, ale on stoi obok tego hydrantu i na niego szczeka.
Ale dobrze, dobrze, dobrze.
I to odróżnia ludzi od zwierząt, że ludzie takich rzeczy nie robią. Jak coś się komuś nie podoba, to po prostu to omija szerokim łukiem, a nie neguje tego na siłę, bo na przykład widzisz...
Zgadzam się. Ale mogę coś powiedzieć? Mogę tylko coś powiedzieć? Proszę.
Jasne, śmiało, śmiało.
Bo ja nikogo nie naśladuję. Ja po prostu ci powiedziałem, że przypominasz mi orka w glanach. No ja nikogo nie naśladuję. JD dlatego, że kurwa jesteś jebanym kurwa żulem w glanach. Jebanym, zakolczykowanym gównem kurw. No co ty, czego ty nie rozumiesz tu?
Wiesz co, nazywasz mnie żulem w glanach, który pije piwo od rana. Piwa od rana nie pije.
Nie, przypominasz mi takiego, przypominasz mi takiego.
Językiem rynsztoku posługujesz.
Ja po prostu jestem takim człowiekiem, że jestem taki jak rasista.
Przypominam ci takiego.
Niektórzy ludzie, którzy żyli na wojnie i na przykład nie lubią żółtków w Ameryce. No ja taki jestem, bo mam złe skojarzenie z takimi kurwa menelami. No
No widzisz, no masz złe skojarzenia z menelami, a sam posługujesz się językiem rynsztoku. Może to wypadałoby się nad sobą właśnie zastanowić, nad tym, co ty sobą reprezentujesz, a nie nad tym, co reprezentują sobą inni. Zresztą, jeżeli oceniasz książki po okładce, no to troszeczkę słabo z twojej strony, że wchodzisz i życzysz komuś śmierci jak najgorzej, dlatego że ktoś ci kogoś przypomina. Nie wiem, spojrzałbym na ciebie, zobaczyłbym na przykład jakiegoś typa z podstawówki, którego mi przypominasz, którego nie lubiłem i moim pierwszym zamiarem na pewno nie byłoby obrażenie ciebie na wszystkie możliwe sposoby, tylko pomyślałbym, o Boże, wygląda tak samo, a następnie zrobiłbym krok w prawo, w lewo i odszedł dalej. Bo tak zachowują się ludzie. Normalni ludzie. A to, co ty robisz, to jest patologia.
może nie jestem normalny, no jestem może patologią, wiesz.
No najwyraźniej. Fajnie, że zdałeś sobie z tego sprawę. Mam nadzieję, że nasza rozmowa była dla ciebie konstruktywna i że coś zmieni w twoim życiu.
JD.
Aha, a co to znaczy?
Jebać Disa i kurwa Kiarę.
O, a dlaczego ruszasz teraz osobę trzecią?
Bo lubię, lubię tak.
Bo lubisz.
A zabawmy się, jak już tu jestem, to zabawmy się na całego.
Ale wiesz, że to świadczy o tobie, a nie o mnie, że w tej chwili wyzwałeś dziewczynę, która jest niczemu niewinna. Jaki jest z ciebie w ogóle kurwa mężczyzna, jeżeli wyzywasz dziewczynę, której nawet nie znasz, która nikomu niczego nie zrobiła? Co ty sobą reprezentujesz?
Biedę.
Umysłową, najwyraźniej.
Peja, peja.
No, myślę, że nawet Peja nie byłby dumny z takich odbiorców. Mimo tego, że jest tak zwanym penerem, więc sam się tym legitymuje, to mimo tego myślę, że jakieś tam obowiązują zasady nawet wśród penerów tak zwanych i raczej nie byłby dumny z aż takiej biedy i to intelektualnej. Tudzież moralnej i zasadowej.
Może tak.
No, ja jestem pewny. A powiedz mi, zadam ci to pytanie, co ostatniej osobie, z którą miałem wątpliwą przyjemność rozmawiać na TeamSpeaku. Co by powiedziała twoja matka na twoje zachowanie? Byłaby dumna? I powiem ci to samo, co jemu, to będzie świadczyło, co odpowiesz o tobie, nie o niej.
Nie wszedłem na moment i nie wszedłem dla monet. Wiem to, gdy tęsknię za domem i kiedy pędzę na koniec.
Moja mama robi mi obiad teraz.
Niech kolega pokaże ryja, D.
Twoja mama robi ci obiad. No to może zaprosisz ją, porozmawia razem z nami w trójkę. Zobaczymy, czy twoja mama wtedy będzie dumna z tego, co mówisz i co sobą reprezentujesz. Na oczach i uszach.
Mama! Mama! Chyba nie słyszy. Ja mam zamknięty pokoik, chuj.
To ja mogę poczekać. Możesz iść po mamę, porozmawiamy z nią, może faktycznie udzieli ci jakiejś niezbędnej pomocy. Albo przynajmniej cię upomni, no bo uważam, że twoje zachowanie jest nie w porządku. Ja obstawiam, że twoja mama będzie uważała tak samo.
Dobrze, zgadzam się z tobą. Jestem patologiem.
To co, zawołasz mamę, porozmawiamy z nią też, czy...
Nie, nie, mama nie chce, mama zawału dostanie.
Nie? Nie no czemu? Przecież ja twojej mamy nie zwyzywam, bo ja to nie ty. Nie powiem jej, że jest taka sraka i owaka, bo jest to dla mnie osoba trzecia i nie mam zamiaru na podstawie twojego zachowania oceniać twojej mamy. Więc możesz ją śmiało zaprosić na rozmowę. Ja chętnie z twoją mamą porozmawiam. Na randkę też się z nią nie umówię, więc możesz być spokojny. Także czemu by nie?
Kiara by się obraziła.
O co miałaby się Kiara obrazić, że z twoją mamą rozmawiam?
Nie wiem, no.
No to zaproś mamę, śmiało. Zobaczymy, czy będzie dumna z tego, co robisz w internecie.
Nie, nie, nie.
Ale czemu nie? Czemu nie?
A jak tam dzisiaj? Co tam u ciebie? Jak tam pogoda?
No, u mnie bardzo w porządku. Poza tym, że muszę czytać takie wiadomości, jak do mnie napisałeś w stylu umrzyj w męczarniach, zdechnij i tak dalej. No wiesz, no to nie jest fajne. Ja na przykład kiedyś też tak pisałem, a później tego bardzo żałowałem, wiesz?
Ale to w grze, to w grze, to w grze.
Później tego żałowałem i uznałem, że to było bardzo niefajne i bardzo nieodpowiedzialne, bo jednak internet internetem, ale mimo wszystko, kiedy druga osoba czyta to, co piszesz, to...
Ale to chodziło o grę, koleżko. To chodziło o grę.
A, żeby umarł w grze, tak?
Bo ci kolczyk wypadnie, ej.
Nie no, spokojnie, nie wypadnie.
No to git.
No. Masz jeszcze coś takiego bardziej inteligentnego do dodania, jakiś konkretny argument, dla którego mnie nie lubisz?
No nie, nie, ja po prostu...
Tylko dlatego, że ci kogoś przypominam, tak? Tylko dlatego mnie nie lubisz, tak?
Tak, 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 tak.
I tylko to skłania cię do tego, żeby poświęcać swój czas, zamiast na robienie czegoś konstruktywnego, na hejtowanie na czacie, tak?
Tak.
Tylko to się do tego skłania.
Tak.
No to słuchaj, no nie wiem, mam nadzieję, że zastanowisz się nad tą rozmową później i wyniesiesz z niej cokolwiek i że zmieni coś w twoim życiu, bo jak na razie, no dalekiej przyszłości ci nie wróżę, jeżeli z błahego powodu marnujesz czas na robienie czegoś głupiego i chamskiego, zamiast poświęcenia swojego czasu na zrobienie czegoś konstruktywnego, takiego jak na przykład dążenie do własnych celów, dążenie do samorozwoju. To jest bardzo ważne w życiu, wiesz, bo tak to będziesz stał w miejscu, a wręcz się cofał, bo kiedy człowiek się nie rozwija, to dochodzi do tak zwanej regresji.
Mhm.
No. Także mam nadzieję...
Pozdrawiam Olę i czekaj.
No ja na miejscu Oli po takiej rozmowie bym się do ciebie nie przyznał, ale...
Pozdrawiam Olę. I ciebie też pozdrawiam, Norbercie, kolego.
No kolegami nie jesteśmy i raczej nie będziemy, ale mam nadzieję...
Ale będziemy, zobaczysz, będziemy.
Mhm, będziemy kolegami, tak? A to już ci przestałem kogoś przypominać?
Tak. O, czekaj, mama do mnie dzwoni. Halo?
Gdzie ty jesteś, Oskar?
W domu z Norbertem gadam, z kolegą.
Oskar, jutro umówiłam ciebie i Eryka na 16 do tego fryzjera, jak mówiliście.
Dobra, dobra, dzięki.
Żebyś wiedział, że Ola jedzie z Erykiem, nie?
No. No dobra, cześć.
Żebyś później na Eryka też poczekał, tak? Jutro na 16. A dzisiaj co masz w planie?
Dzisiaj będę gadał z Norbertem cały dzień.
No ty z Olą byłeś do miasta umówiony.
No to pójdę z Olą potem, no.
Oskar, też miałeś dzwonić ze szkoły, nie?
No dobra, zadzwonię, no.
Nie będę przeszkadzał tutaj.
Boże, masz wszystko, Oskar, wiesz co naprawdę masz.
No dobra, pa.
Cholercia jasna.
No co to, Oskar, coś ze szkołą nie tak? W ogóle mówisz, że mama obiad gotuje, a tutaj nagle do ciebie dzwoni, to z kuchni dzwoni?
Dzwoni, no widzisz, było na dole, teraz nagle w mieście jest, no nie wiadomo, o co chodzi tej kobiecie też.
Aha, a co tam, Oskar, u ciebie w szkole? To coś nie idzie? Bo tam mama się martwiła chyba.
Nie, bo w szkole, bo wiesz, muszę zadzwonić, żeby złożyć papiery, wiesz, o co chodzi.
Aha, to teraz gimnazjum skończyłeś?
Nie, nie, nie.
Nie?
<laughs> Nie, nie, kolego.
Nie, nie.
Teraz szukasz takiej
Punkt zaczepienia? Nie, znaczy...
okazji, żeby pocisnąć świni.
Nie, ja ci nie cisnę, ja z tobą rozmawiam normalnie. Przecież to normalne, że ludzie kończą gimnazjum, kończą liceum, a powiem ci nawet, że jakbyś no dobrze, no to kończysz liceum, technikum, zawodówkę, whatever, no ale powiem ci, że to już znaczy, że jesteś w takim wieku, że powinieneś rozumieć lepiej troszeczkę pewne rzeczy.
Ale ja nie kończę gimnazjum.
Na przykład to, że...
Będę mieszkał tu pewnie z rodzicami do 30, także mogę być jeszcze dzieckiem.
Hmm? No, skoro masz takie aspiracje i ambicje życiowe...
<laughs> Nie no, kappa, nie, kappa.
<laughs> No dobra, no to...
Życzę ci miłego streamu, Norbercie.
Ja...
Pozdrów Kiarę, pozdrów tam swoich kumpli.
Wiesz co, masz bardzo ambiwalentne wypowiedzi, bo z jednej strony życzysz mi źle i wyzywasz Kiarę, a z drugiej strony teraz nas chcesz pozdrawiać i zostać kumplami, wiesz, no to...
JD. Pozdrawiam, no bo ja widzisz...
No bo to nie świadczy o mnie źle, tylko o tobie, generalnie.
Nie, to świadczy bardzo dobrze o mnie, się zmieniłem, widzisz, w sekundę się zmieniłem.
Aha, no to cieszę się w takim razie, że ta rozmowa cię zmieniła i twoje podejście. Mam nadzieję, że teraz będziesz lepszym człowiekiem i że będzie ci się żyło dobrze.
A czym ty tam rzucasz?
Ja niczym nie rzucam.
Co to jest?
Są klucze.
Takie słyszę metale, jakby... Dobra, nieważne.
To są klucze, klucze.
Dobra. No dobra, elo.
No, elo.
JD.
No, chyba jednak ta rozmowa zbyt wiele w nim nie zmieniła. No ale cóż, no. Przynajmniej zaprezentował, no inaczej.
No, <clears throat> poprzedni rozmówca dolną poprzeczkę zawiesił bardzo nisko i ciężko gorzej wypaść od niego. Według mnie ten wypadł no minimalnie lepiej, aczkolwiek wciąż jest to poziom dna i mułu. Okej. No właśnie tak, jakby ktoś pytał, dlaczego ludzie mnie hejtują, no to tutaj macie przykład. Tacy ludzie mnie hejtują i mam nadzieję, że tym osobom, które tak hejtują jakoś bezwiednie, to da troszeczkę do myślenia. Ja będę od czasu do czasu przeprowadzał takie rozmowy na streamie właśnie, ale to ja sobie będę wybierał te osoby jakoś tak, wiecie, strzałem takim totalnie losowym. I co? I tyle.